Dokąd tak pędzisz życie, gubiąc w pośpiechu dni i godziny? Dokąd biegniesz, nie mając nawet czasu, aby rozejrzeć się dookoła i przystanąć w zadziwieniu nad tym, jak pełna cudowności jest zwyczajna codzienność? Dokąd gnasz, narzucając człowiekowi rytm, do którego stara się dostosować, choć w sercu nosi tęsknotę za spełnieniem? Żyjemy szybko, ze świadomością, że to, co najważniejsze, jest niedoścignione, że dopiero wówczas, gdy dobiegniemy do wyznaczonego sobie celu, doświadczymy szczęścia i zaznamy spokoju. I tak trudno stanąć w prawdzie z samym sobą i przyznać, że to tak naprawdę to tylko złudzenie i kolejne kłamstwo, jakim sami siebie okłamujemy. Bo aby być szczęśliwym, nie potrzebujemy kolejnego czegoś, ani dotarcia gdzieś. Nie potrzebujemy tracić lat i czekać na coś, co w tym momencie wydaje nam się niezbędne. Jedyne, czego potrzebujemy, to zatrzymania, przystanięcia, obejrzenia się za siebie i zadania sobie pytania. Czy to wszystko naprawdę warte było tego kawałka życia, jakie na to poświęciłem? Czy doprowadziło mnie to tam, gdzie naprawdę chciałem się znaleźć? Bo jeśli nie, to może warto znaleźć inną drogę, spokojniejszą, wyciszoną, mniej spektakularną, ale prawdziwą, z całą głębią tego, czego w biegu nie jesteśmy w stanie spróbować i przeżyć.
Czasami to, czego szukamy, znajduje się w miejscu, które codziennie mijamy obojętnie. Czasem zupełnie niepozorne zdarzenie czy spotkanie jest właśnie tą wskazówką, której latami wypatrywaliśmy, nie zdając sobie sprawy, że wcale nie trzeba szukać daleko, aby odnaleźć.